Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do mapeczki ze strony minecraft mapy kropka p l. Dzisiaj zagramy sobie w mapeczkę pod tytułem Extreme Find the Button. Autorem jest Matik dziewięćdziesiąt. Link do mapeczki będziecie mieli w opisie. Na mapie znajduje się piętnaście poziomów. Są trzy poziomy trudności: łatwy, średni oraz trudny. I w sumie to tyle. Resztę sobie zaraz e, tutaj zobaczymy. W takim razie zaczynamy od twórcy. Matik dziewięćdziesiąt, tak jak mówiłem. Mamy tutaj również testerzy mapy. Zasady. Nie używaj Game Mode jeden, graj na Game Mode Adventure, graj na Difficulty Peaceful. Gra jest przeznaczona na jedną osobę, nie używaj własnych tekstur paków. Informacje. Dobra, to jest to, co w sumie mówiłem. Miłej gry. No to startujemy. Poziom łatwy. No to szukamy tego przycisku. Gdzie on może się znajdować? Ja od razu już tutaj biorę się za szukanie po drzewach. Chociaż poszukam troszkę po ziemi, ale mi się wydaje tak dosyć mocno, że jednak na którymś z drzew po prostu ten przycisk będzie. W takim razie jakoś tutaj trzeba się powspinać czy coś. No chyba, że jednak nie. Szukajmy, szukajmy. Dookoła każde drzeweczko. A i tu jest, dobra. Poziom drugi również łatwy. No to zobaczmy najpierw tutaj. Wszystko badajmy. I tu go nie będzie. Czyli najpewniej w tej jaskini. Rozejrzyjmy się. Hmm. I jednak go tu nie ma. Jakim cudem? Czy gdzieś tutaj by mogło coś być? Nie, tutaj go nie ma. No to rozejrzyjmy się tak dookoła. Gdzie ten przycisk mógłby się tu ukryć? O, widzę, widzę już.
Tylko gdzie on by mógł tu być? No i udało się. Niby łatwy, ale naprawdę dla mnie to był trudny już. No i mamy śnieg. A co oznacza śnieg? Ja już wiem, ja już raczej się już domyślam. I to bardzo mocno. Już nieraz się takie mapeczki przechodziło i raczej wiem, co mnie tu czeka. Dosyć mocno. W takim razie już tutaj szukam jakiegoś po prostu pomieszczenia, które znajduje się po prostu pod śniegiem. Tak od razu szukamy. Nie ma co się tutaj yy, w sumie nawet zastanawiać, gdzie by mógł być przycisk. O! Dokładnie. Poziom czwarty. Również łatwy. No to szukajmy. Trzeba być bardzo spostrzegawczym, jak się e, patrzy, bo kurczę, naprawdę ciekawie zostało to zaprojektowane. Nie powiem, że trzeba tutaj naprawdę niby łatwe poziomy, ale trzeba naprawdę e, tutaj być spostrzegawczy dosyć mocno. No to zobaczmy, czy w skrzyni nic nie ma. Y, również nic. O! Pod skrzynią była dźwignia, która coś otworzyła z tego, co słyszałem. Tylko gdzie? Gdzie się coś teraz zrobiło? O, tutaj. Dobra. I przechodzimy tu i mamy. Dobra. Poziom piąty. Także ciekawe są te poziomy, naprawdę, nie powiem. Trzeba troszeczkę tutaj naprawdę spostrzegawczości. Pierwszy. Ale co to nam dało? Na razie nic. Hmm, jedna dźwignia nic nam nie dała tutaj.
Zobaczmy dalej. Obserwujmy wokół kaktu... O! I poziom szósty, średni. Teraz już zaczyna się naprawdę trudno. Poziomy łatwe sprawiały mi problem, a co dopiero z takimi. Coś znajdziemy na drugiej stronie. O, i mamy znaki zapytania. Wejdź do lawy. Dobra. Szukajmy. O! I mamy dźwignię numer jeden, która nam coś otworzyła. Ciekawe co teraz, gdzie zostało. Dobra, już widzę. Także to już nam problemów tutaj nie sprawi. Po prostu skaczemy. Tu, tu oraz tu. I kolejny poziom, już siódmy, średni nadal. Także szukajmy, gdzie tutaj może być przycisk. Yy. I tak, tutaj nic nie ma, nie ma. Udało się. Dobra. Poziom ósmy, znowu nederowy, poziom średni i szukajmy znowu dalej. Spróbujmy w miarę szybko to wszystko tutaj zobaczyć. I poziom dziewiąty, także to było proste. Teraz mamy dosyć ciemny poziom, nie powiem. I zobaczmy, gdzie tutaj mógłby być ukryty przycisk. Dźwigienka. I teraz tam by wypadało jakoś doskoczyć. Dobra. Tutaj, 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 tutaj oraz tu. I tu i mamy kolejną dźwignię. Po długim szukaniu w końcu znalazłem. Tutaj jest. Poziom dziesiąty, również średni. No to szukajmy.
Dobra, jeszcze tu. O! Poziom jedenasty. Już trudny poziom. No to szukajmy zatem tego przycisku. Tutaj jest bardzo dużo takich miejsc, w których można by było ukryć taki przycisk. Chciałem po prostu tutaj na drzewach, jeszcze na koronach drzew sobie coś poszukać. To się wspinajmy. I szukajmy tak powoli, powoli. O, może tu w rogu coś jest. Standardowo trzeba... O, tu już się normalnie wespnę. Jesteśmy wyżej. I tu jest przycisk. Co jest? A tu barier bloki były. Dobra. Poziom dwunasty. Trudny również. I znowu wysokie drzewa. Spróbujmy jakoś poskakać tu. O, po, w tym kierunku właśnie sobie dojdziemy i może tu sobie zobaczmy. Jest. No i poziom trzynasty. O kurde, tu już jest ciemno bardzo. Jest jakiś domek. Yy, może pozwolę sobie. Gram na shaderach, to sobie pozwolę na yy, pochodnie w dłoń, żeby łatwiej było szukać jednak. Czy za płoteczkiem tutaj coś będzie? Nie. O, liany. Nie widziałem ich wcześniej. To teraz może skoczymy właśnie tutaj na domek jakoś. Dobra, i mamy tu dźwignię, która nam coś daje. Tylko ciekawe teraz co. O, tu coś jest. Dobra. Kolejna dźwignia. I co teraz? I gdzie teraz by się pojawił przycisk? Albo kolejna dźwignia. Szukajmy zatem znowu dalej. Czy to już ten moment, w którym mogę szukać przycisku? Zobaczmy sobie teraz w domeczku. Tak, coś jest.
Poziom czternasty, również trudny. Mogę sobie już teraz pochodnie wyciągnąć, bo już jest jasno. Teraz mogę na spokojnie sobie przechodzić. I tak, e, wypadałoby zobaczyć, co jest tutaj w środeczku najpierw. Z jednej strony, z drugiej strony również nie. O, tu jest. To było nawet łatwe. To nie był trudny poziom, to był łatwy poziom. Piętnasty. I widzimy się pod wodą. I teraz wypadałoby właśnie pochodnie sobie wziąć do rączki i płynąć po prostu przed siebie. I szukamy tego jednego przycisku. W końcu coś znalazłem. Dzięki za grę. Jeżeli mapka Ci się spodobała, nie zapomnij zostawić diaksa. Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!